Siema! Niedawno pojawiło się dziesięć odcinków nowej serii LEGO Ninjago Dragons Rising. Jest to seria, która dzieje się w świecie Ninjago, który został połączony wraz z innymi krainami i głównymi bohaterami są Arin i Sora, którzy są wspierani przez znanych nam dobrze ninja. Odcinki, które wyszły, były według mnie bardzo dobre, a jednym z największych plusów tych epizodów byli antagoniści. Nie chodzi mi tu nawet o poszczególne postaci, na przykład o cesarzową czy Raza. Chodzi mi tutaj o cały wątek Imperium, który dzisiaj postanowiłem rozłożyć na części pierwsze. Zapraszam!
Lojalny! Nieulękły! Odważny!
A więc zacznijmy od tego, że ogólnie powiem o całym Imperium, a potem przejdę do omawiania poszczególnych postaci. Pierwszy raz słyszymy o Imperium w odcinku pierwszym, gdzie Sora wspomina, że dzięki fuzji mogła stamtąd uciec i że ogólnie to było okropne miejsce. W tym samym epizodzie armia pod przywództwem Raptona o nazwie Szpony Imperium próbuje porwać smoka, bo ogólnie energia smoków jest potrzebna Imperium do zasilania całego miasta. Rapton pracuje dla Raza, czyli strasznego, ale też najbardziej oddanego członka Imperium. Główni bohaterowie przy pomocy Lloyda uwalniają smoka i przez kolejne odcinki Imperium w sumie mało co robi. Aż do szóstego odcinka, gdzie poznajemy backstory Sory. I dowiadujemy się jeszcze w tym odcinku, że wszyscy mieszkańcy Imperium są oddani cesarzowej i mogliby zrobić dla niej wszystko. A więc młoda Sora marzyła o tym, żeby pracować w laboratorium Imperium. Obok doktor... Jak, jak się nazywa to doktor? Doktor La Row. Po tym jak tworzy wynalazek, czyli takiego holograficznego pieska, dostaje się tam, gdzie wcześniej wspominana doktor zamienia pieska w bestię i chce zrobić właśnie z tych bestii armię. Sorze się nie podobał ten pomysł, tak samo jak torturowanie smoków, które odbywało się w laboratorium, dlatego ucieka i niszczy swój wynalazek. Rodzice są na nią wściekli za to, że się sprzeciwiła władzy i teraz się od niej odwrócili. A kiedy rozpoczyna się fuzja, Sora ucieka z Imperium. Ale wróćmy do teraźniejszości, gdzie główni bohaterowie po tym jak zobaczyli, że Imperium odtworzyło tą samą bestię z młodości Sory, postanawiają się tam włamać i zniszczyć wynalazek. Nie udaje im się to, a Sora jest nawet zmuszona do odtworzenia swojego wynalazku. Udaje jej się jednak uciec i po długiej walce, do której dołącza sama cesarzowa, ninja uwalniają smoki i uciekają. Więc tak, omówiliśmy sobie ogólnie Imperium w tych dziesięciu odcinkach, więc teraz przejdźmy do poszczególnych postaci.
Te słowa w doskonały sposób opisują nie tylko mnie, Raptona, ale też moich podwładnych. P -p -p pod, y...
Ogólnie w tych sekcjach o poszczególnych postaciach nie będę się skupiał tylko na postaciach. Wiem, to brzmi głupio. Ale chodzi o to, że na przykład w przypadku takiego Raptona będę skupiał się też na wątku szponów Imperium, z którym on jest bardzo związany. A więc zacznijmy od samej postaci. Sądzę, że jest to bardzo dobra postać. Jest głównie humorystyczna, ale też popycha fabułę do przodu. Ma niektóre naprawdę świetne momenty i po prostu fajnie było go widzieć kilka razy na ekranie. Ale przejdźmy do szponów Imperium, których Rapton jest szefem. Uwielbiam tą pierwszą scenę z siódmego odcinka, gdzie mamy manipulacyjną reklamę, w której Rapton reklamuje dołączenie do szponów Imperium. Przedstawia tam ich jako bohaterów, którzy łapiąc smoki, chronią całe miasto i traktując dobrze smoki, pozyskują z nich energię.
Wybitny koleś.
I ta scena by nie była tak dobra, gdyby nie miała jakiegoś związku z innym wątkiem. Wątkiem z dzieciakami. Arin, kiedy jest w tym mieście, poznaje zwykłe dzieciaki, które są podobne do niego. Chcą zostać bohaterami i chronić świat. Zachwycają się sztuczkami Arina, a potem mamy zwrot akcji. Ponieważ chcą zostać bohaterami, zostając właśnie członkami szponów Imperium. Mówią o tym, że smoki powinno się tępić, że to bezmyślne istoty i nawet walczą z Arinem. Ten wątek jest dla mnie tak dobry, ponieważ pokazuje, że Imperium to są zwykli ludzie, a nie tylko bezmyślne istoty, które robią co tylko chce Rapton czy Ras. Mamy wiele takich fajnych scenek, gdzie po prostu zwykli ochroniarze, na przykład jakiegoś budynku, zachowują się jak zwykli ludzie, którzy mają zwykły charakter. Sądzę, że ogólnie robienie z członków Imperium zwykłych ludzi, myślę, że z powodu tego, że twórcy nam tak pokazują, że Imperium to zwykli ludzie, bo w jakimś odcinku może pojawić się wątek buntu przeciwko cesarzowej oraz władzy. Więc, więc ogólnie cały wątek szponów Imperium, Raptona oraz dzieciaków sprawia, że Imperium to jest o wiele ciekawszy przeciwnik.
Szpony Imperium.
O Razie mam najmniej do powiedzenia. Była to kolejna postać, która swoją rolę wykonała dobrze. Miała być takim najsilniejszym przeciwnikiem w całym Imperium, który ma wzbudzać postrach wśród głównych bohaterów. I spełnił swoją rolę dobrze, ponieważ nie było z nim żadnych żartów i był naprawdę ciężki do pokonania. Praktycznie udaje się go pokonać dopiero w odcinku dziesiątym.
Podoba mi się w razie to, że mimo że cesarzowa go źle traktuje i widać, że to on jest najmądrzejszy ze wszystkich osób w imperium, nie buntuje się, bo z jakiegoś powodu jest oddany cesarzowej, jak wszyscy mieszkańcy, co może zostanie rozwinięte w kolejnych odcinkach. I z Razem wiąże się kolejny aspekt imperium, zło panujące w tym miejscu. Imperium potrafi dać surowe kary za to, że w jakiś dzień nie założysz wybranego naramiennika. I tak ta scena jest pokazana jako żart, ale jednocześnie nam rozwija to miejsce. Imperium nie boi się porywać dzieciaków czy poświęcać swoich własnych mieszkańców dla większego dobra.
Najlepsi myśliwi, jakich miało nasze królestwo! Zapewniający czystą, bezpieczną, smoczą energię!
Mogę zdecydowanie powiedzieć, że ze wszystkich tych trzech postaci doktor La Row jest najnudniejszą. Nawet musiałem wygooglować jej imię. Jest ona po prostu do szpiku kości zła, ale nie tak ciekawie jak Ras, tylko po prostu jest zła, bo jest zła. Nie ma jakiejś większej motywacji. Tak jak Ras, który był oddany cesarzowej. Jest ona dobrym rywalem dla Sory i w sumie również spełnia swoją rolę, ale po prostu jest nudną postacią. I myślę, że teraz pora pogadać o wątku dzieciństwa Sory i największej zbrodni, jaką popełnia Imperium. Czyli dosłowne porywanie smoków z całej krainy i torturowanie ich dla własnych korzyści. To nie jest tak, że te smoki po prostu zabijają. Nie, oni je zamykają i następnie wysysają z nich energię. Możliwe, że z jednego smoka mogą wyssać energię nawet kilkanaście lat. Manipulują jeszcze społeczeństwem, że smoki to są bezmyślne kreatury, które i tak traktują dobrze jak swoich przyjaciół. A jeżeli się przeciwstawisz, tak jak to zrobiła Sora, może wykluczyć cię twoja własna rodzina. Backstory to działa, ponieważ przedstawia nam Imperium jako naprawdę okrutne miejsce. Jeszcze daje motywację głównym bohaterom, dlaczego mają właśnie się mu przeciwstawić. Dodatkowo mamy jeszcze tą mini postać wprowadzoną w dziesiątym odcinku, która była po prostu zazdrosna o to, jak była zdolna Sora i teraz chce ją pokonać. Naprawdę jest to słaba postać, która jest jakby zapychaczem w tym dziesiątym odcinku, ale i tak również nam pokazuje, że Imperium to zwykli ludzie, więc w jakiś sposób rozwija nam dodatkowo to miejsce.
Codzienna walka o imperialny styl życia to prawdziwa esencja heroizmu.
Jesteśmy przy ostatniej postaci, która rządzi tym wszystkim, cesarzowej. I problem jest taki, że nie mogę nic o niej prawie powiedzieć, ponieważ główną rolę gra dopiero w dziesiątym odcinku, gdzie dołącza do walki z ninja i aresztuje Raza. Tak, mam tą fajną scenkę, gdzie dziękuję zwykłemu mieszkańcowi za to, że przyniósł jej smoka i w sumie tylko ta scenka rozwija jakkolwiek jej charakter. Ale podobało mi się, jak w poprzednich dziewięciu odcinkach budowali tą postać jako naprawdę wielkie zagrożenie, które panuje nad całym imperium. Również ciekawym wątkiem może być to, że wszyscy tak szanują tą cesarzową, I nikt nie chce jej się przeciwstawić. Mam nadzieję, że ten wątek rozwiną w kolejnych dziesięciu odcinkach, ponieważ jest po prostu bardzo ciekawy. Tak samo cesarzowa może stać się bardzo dobrą postacią w kolejnych dziesięciu odcinkach, ale pożyjemy, zobaczymy. A więc to jest całe Imperium. Jak widzicie, ciężko powiedzieć, że w tym sezonie jest jeden antagonista. Można powiedzieć, że cesarzowa, ale w sumie pojawia się ona dopiero w dziesiątym odcinku. Dlatego ja mówię, że w tym sezonie głównym antagonistą jest Imperium. Cała ta organizacja, która nieludzko traktuje smoki dla swoich własnych korzyści, która gotowa jest do poświęceń swoich własnych ludzi, która manipuluje całym miastem i w której są zwykli ludzie, którzy jak będą chcieli, będą mogli się przeciwstawić samej cesarzowej. I nie wiem jak wy, ale ja naprawdę bardzo czekam na kolejne dziesięć odcinków, bo nawet sam wątek Imperium jest tak świetnie poprowadzony i mam nadzieję, że go po prostu nie zepsują. A więc to już jest koniec tego filmu. Napiszcie, czy chcecie więcej takich materiałów o LEGO Ninjago Dragons Rising, a ja się żegnam.
Pa, pa.